Siema, siema, dzisiaj wam pokażę, jak y, szybko zrobić zadanie zmień kolor tysiąca pól. Co musicie zrobić? Musicie wejść w telefon, musicie dać urządzenia i tu jest takie urządzenie jak pola zmieniające kolor. Wyposaż jak najwięcej. Najlepiej, nie wiem, tak na osiem, jeśli chcecie to bardzo szybko zrobić, i na osiem. No i na przykład stawiacie się w miejscu, to pokażę wam na jednym, i dostosuj, neutralny. Początkowa drużyna pierwsza, czas przywrócenia koloru, jedna sekunda. Wynik pięć tysięcy, kradzież punktów, tak. I dajecie tak do każdego. I tu będzie na przykład druga drużyna, jedna sekunda, no i tak. I dajecie tak do każdego. I tutaj na przykład jest trzecia drużyna, tu czwarta, szósta, druga, druga, nie wiem czemu, dziesiąta. No i tak musi, każdy klocek musi mieć inną drużynę. I co trzeba zrobić, żeby to szybko zrobić? No trzeba jeszcze mieć w ekwipunku modulator ruchu i go postawić. I nie wiem, czemu mi się to nie stawia. O, stawiło się. No i dostosuj. Dostosuj. Szybkość wysoka. Gdzie nieskończoność, o, nieskończoność potwierdź. No i dajemy moja wyspa i rozpocznij grę. A to fajnie wygląda. No i lecicie na ten e, zmieniacz biegu, czy co tam jest. Wchodzicie i biegniecie. I wam się tak zalicza. I tak możecie szybko to bardzo zrobić. Widzicie, to się cały czas zmienia. I te tysiąc zmienionych pól musi, możecie w chwilę to zrobić. Dosłownie. Dobra, to dzięki wam za oglądanie. Jeśli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę i subika. Będzie mi miło. I cześć i pa.